Nauczanie domowe, 4 listopada. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 14, wersety od 25 do 33. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On zwrócił się i rzekł do nich: jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw, a nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby założył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo który król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoło temu, który z 20 000 nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Wielkie tłumy szły z Jezusem. Tak ewangelista określa tę sytuację. Zauważmy, że podkreślona jest tu duża ilość ludzi, która idzie obok Jezusa, z Nim. Ale kiedy Jezus zaczyna do tego tłumu mówić, podkreśla bardzo indywidualną odpowiedzialność za tę drogę z Jezusem. To nie jest tak, że idziemy z Nim, ponieważ inni tam idą. To nie jest tak, że idziemy, ponieważ nasz brat też tutaj jest w tym tłumie. To nie jest tak, że ja chcę być z Jezusem, chociaż nie przewiduję, co będzie w przyszłym miesiącu. Albo nie spodziewam się czegoś, co oznacza walki. I zwróćmy uwagę na to, że Jezus detalicznie wymienia te wymagania. Po pierwsze, Jezus chce powiedzieć, kto idzie za mną, kto do mnie przychodzi i chce iść za mną, ten musi brać pod uwagę swoją rodzinę. Może to oznaczać pewien konflikt, pewną niezgodność interesów. I trzeba brać pod uwagę, że czasami trzeba będzie wybrać Jezusa przed rodziną.
Kto idzie za mną, musi brać pod uwagę trudy apostolskie, wymogi uczniostwa, czasami prześladowanie, bo właśnie krzyż. Kto idzie za mną i przychodzi do mnie, ten musi wziąć pod uwagę materiał, z jakiego jest stworzony. On jako człowiek, jego osobowość, jego zdolności, jego talenty, ponieważ poniesie koszty takiego budowania z Jezusem. I w końcu przyjście do Jezusa i kroczenie za Nim to jest zdolność do walki. Do walki, w której wydaje się, że siły przeciwne mają większy potencjał. I ja staję do tej walki razem z Jezusem. Zatem to, że my idziemy za Jezusem, powinno być świadome, obejmujące zarówno kontekst rodziny, jak i te trudy, które stoją przed nami, materiał, osobowość, z której będzie się kształtował ten uczeń we mnie i ta umiejętność stawania do walki. Wszystko to muszę brać pod uwagę, kiedy mówię, tak, idę za Jezusem, chcę iść, nie chcę być tłumem. Chcę być osobą, która świadomie decyduje się na przyjście do Jezusa i naśladowanie Go. I to jest decyzja, której czeka Jezus. To jest ten wybór, który staje przed każdym z nas. By wyjść z tłumu, by nie iść dlatego, że inni tak robią, ale dlatego, że to ja się zdecydowałem i rozumiem, jakie są konsekwencje mojego przybliżania się do Jezusa i naśladowania Go w tych czterech wymiarach, które Jezus wymienił. Pomyśl, może któryś z tych wymiarów powinien być na nowo zweryfikowany. Może któregoś nie brałeś pod uwagę. A teraz trzeba to zrobić. Jezus mówi, chcę, żebyście szli za mną. Chcę, żebyście mnie naśladowali. Chcę, żebyście byli moimi uczniami, ale bądźcie świadomi, mając na uwadze wszystkie konsekwencje swoich decyzji. Niech błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.